Cześć! Dzisiaj <laughs> drugi raz cynamon.
Ale wtedy ktoś nam strzaskał, no, kufel. Martyna!
O, tyle.
A co jest na zabawa jest moja?
Ja sobie idę po kakao.
Pokażcie, ile tego macie. Sandra ma tyle, a Denis?
Nie umiem tego zabrać.
A. Raz, dwa, trzy. Denis do ryja.
Dawaj! Ja to sama niego ma.
Uśmiechnijcie się do kamery. Denis! Denis! Uśmiech! Sandra, uśmiech! Denis, uśmiechnij się. Sandra, uśmiech.
Będzie trzecia część jeszcze.
Ale wtedy będzie Denis i Seba.
No, Seba i cipką.
No. Okej. Pa!